Wyścig o miejsce pierwsze. W tym wyścigu zostawił za plecami medalistów Igrzysk Olimpijskich. Reprezentuje sport dwudziestego pierwszego wieku, sport wysokiej technologii, sport budzący wielkie emocje, tak wielkie, że emocje kibiców rozpalone tym sezonem sprawiły, że sportowca roku. Niestety, o ile wiem, warunki atmosferyczne nie sprzyjały i nawet technologia dwudziestego pierwszego wieku nie pozwoliła Robertowi Kubicy, który jest laureatem tego czempiona, dotrzeć do nas do Warszawy. W związku z czym zapraszamy jego menadżera.
Nagrody w imieniu Roberta Kubicy odbierze koordynator na terenie Polski Marcin Czachorski. Robert Kubica, zwycięzcą siedemdziesiątego czwartego plebiscytu Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej na dziesięciu najlepszych sportowców Polski roku dwa tysiące ósmego.
Szanowni Państwo, to na pewno ogromne zaskoczenie i też bardzo wzruszający moment. Tak się złożyło, że mam przyjemność pracować z Robertem i dla Roberta od przeszło sześciu lat. To wyjątkowy człowiek, który wbrew wszelkim przeciwnościom losu e, od czwartego roku życia uparcie dąży do realizacji swojego celu. Mam nadzieję i życzę tutaj wszystkim, i tu zgromadzonym, i wszystkim kibicom, którzy oddali na, na, na niego głos, że w przyszłym roku dostarczy wam jeszcze większych, jeszcze bardziej fantastycznych emocji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy pięknie. Marcinie, pozostań z nami, bardzo prosimy.
Wraz z Marcinem Czachorskim zostaje złoty czempion dla Roberta Kubicy. Robertowi serdecznie gratulujemy i pozdrawiamy Ciebie, Robercie, z Teatru Polskiego. Szanowni Państwo, wiemy już wszystko, warto byśmy raz jeszcze oklaskiwali całą złotą dziesiątkę polskich sportowców roku dwa tysiące ósmego. Kochani, zapraszamy na scenę raz jeszcze.
Zapraszamy całą złotą dziesiątkę.